Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym czytaniu. Tutaj Itzi i kolejne czytanie z grup wyboru. Dzisiaj zapytam Tarota, jakie energie warto pożegnać teraz. To jest oczywiście czytanie bezterminowe i mamy do wyboru trzy grupy. Tutaj listek tui, goździk i ul. Moi drodzy, zastanówcie się, która grupa do Was przemawia i w opisie do wideo znajdziecie znaczniki czasu. Zaczynajmy. Dzień dobry, witam grupę pierwszą. Moi drodzy, mamy tutaj kartę wisielca, 4 denary i 6 kielichów. To, co od razu przychodzi mi na myśl, to, co czuję, co jest tu energią dominującą, to jest jakiegoś rodzaju zatrzymanie w Waszym życiu, zawieszenie. Wisielec to nie jest karta negatywna, jak zresztą właściwie żadna karta w tarocie nie może, nie powinna być czytana jednostronnie. My dzisiaj pytamy o energie, które warto pożegnać w tym momencie. Więc to zawieszenie, w którym Wy jesteście, jakkolwiek jemu często towarzyszy bardzo potrzebny moment skupienia, medytacji, to zdaje się, że u Was jest być może podyktowane lękiem, poczuciem bycia niewystarczalnym, niewystarczalną albo poczuciem braku. Dlatego, że mamy tu 4 denary, które odnoszą się do takiego lęku przed wydawaniem pieniędzy, dzieleniem się naszymi zasobami, czy używaniem zasobów, dlatego, że mamy poczucie, że mamy ich za mało, tak? Czyli jest tu poczucie lęku, ja tak myślę, jest tu bardzo duża potrzeba kontroli i stoją za tym na pewno głęboko ukryte kwestie emocjonalne. Szóstka kielichów odnosi się, przenosi nas do dzieciństwa, do czasu domu rodzinnego. Ja myślę, że gdzieś w głębi są jakieś problemy, nie chcę mówić, że traumy, chociaż prawda jest taka, że większość z nas mniejsze lub większe traumy w dzieciństwie przeżywało. Dlatego, że dziecko jest istotą bardzo wrażliwą i my to wszystko, ta cała energia negatywna jako dzieci zbieramy i sobie kumulujemy i one są. Jeśli nie będziemy w kontakcie z tym naszym wewnętrznym dzieckiem, które zostało skrzywdzone, które miało poczucie straty, poczucie niedostatku, niezaopiekowania się, to my nie będziemy z tym dzieckiem rozmawiać, nie będziemy się nim zajmować i już jako dorosłe osoby, to to w nas gdzieś głęboko pozostanie i będzie to rzutowało na inne aspekty naszego życia. Ja myślę, że właśnie ta cała kontrola, która w Was jest, to zatrzymanie, to zawieszenie wynika z lęku przed tym, żeby nie wypłynęło na wierzch to, co tam gdzieś głęboko w Was siedzi, co nie zostało cały czas uleczone. Więc, moi drodzy, ja wiem, że to jest bardzo trudne, kiedy takie bolesne rzeczy wychodzą na wierzch, kiedy my czujemy, że musimy się zmierzyć z czymś bardzo trudnym, bolesnym, głębokim. To jest olbrzymia praca, ale im prędzej się za tę pracę weźmiemy, tym szybciej przyjdzie ulga, przyjdzie luz, szczęście, takie poczucie, ja nie muszę kontrolować mojego życia. Ono, ojej, może to źle zabrzmiało, tak? To znaczy, ja nie muszę na siłę siebie kontrolować, tak? Ja nie muszę pilnować wszystkiego, co ja robię, wszystkiego, co ja mówię, bo a nuż tak wyjdzie, że na przykład nie jestem wystarczająco dobra albo popełnię błąd i to będzie rzutowało na moim poczuciu własnej wartości. Wszyscy popełniamy błędy, wszyscy się mylimy i to są kroki do tego, aby się rozwijać. Więc moi drodzy, o ile moment zatrzymania i zastanowienia się jest bardzo ważny, tego zawieszenia w medytacji, w stanie, kiedy nic nas nie rozprasza i możemy się zastanowić, co jest dla nas ważne, to nie możemy w tym zatrzymaniu tkwić zbyt długo, bo jeśli ono jest podyktowane poczuciem lęku, poczuciem, że musimy kontrolować, bo inaczej nasze zasoby są zbyt małe, żebyśmy mogli ich używać w pełni. To niestety to będzie nas cały czas zatrzymywać przed rozwojem. Więc tu jest dużo rzeczy, myślę, do przepracowania dla Was, grupa pierwsza. Moi drodzy, no to nie jest proste. Znów grupa pierwsza to są takie, powiem Wam, trudne, trudne energie. Natomiast ja myślę, że bardzo ważny przekaz chcą nam tutaj dać karty, żeby uwolnić te emocje, które gdzieś tam głęboko siedzą, którym my nie pozwalamy wyjść, które my kontrolujemy i trzymamy na uwięzi, bo się boimy, co się wydarzy, tak? Że to się tam nam ujawni, może moje prawdziwe ja, tak? No moi drodzy, trzeba to puścić, trzeba to puścić i dopiero będzie można się tym zająć, dopiero będzie można to ogarnąć, że tak powiem, kiedy dopiero pozwolimy temu wyjść na wierzch. Dobrze, moi drodzy, to tyle dla jedyneczek. Jeśli rezonowało czytanie, oczywiście zapraszam do polubienia, do komentarzy i subskrypcji kanału. Do zobaczenia w kolejnym czytaniu. Witam grupę numer 2. I co my tu mamy? Dwóch królów, król mieczy i król denarów oraz 9 buław. No moi drodzy, zastanawiam się, jaką energię warto pożegnać na ten moment, bo co właściwie jest u Was w deficycie? Jest to 9 buław, które oznacza, że jesteście naprawdę o krok od celu. Brakuje naprawdę niewiele, a macie energię niesamowicie silne. Są to energie najwyższe, jeśli chodzi o żywioły męskie, to niezależnie od waszej płci, czyli takie stanowcze, silne. Macie autorytet, potraficie mówić, przemawiać, macie siłę przekonywania. Jestem tego pewna. Macie też otwarty umysł, tak sobie to skojarzyłam. Zobaczcie, jak <laughs> temu królowi, chciałam tak powiedzieć kolokwialnie, czacha paruje, tak? Ale dlatego, że on myśli dużo, Ale zobaczcie, że pokazane są te myśli jakby wychodzące z jego korony, tak? On ma tę koronę otwartą, więc taki otwarty umysł. Ja myślę, że to jest na pewno wasza siła, zarówno jak wasza zdolność do bogacenia się, do tworzenia zasobów, do zarabiania pieniędzy, już mówiąc w taki dosłowny sposób. Ale czegoś brakuje, jest jakiś element, po który wy jeszcze nie zdołaliście sięgnąć. Więc ja myślę, że być może to wynika z tego, że jest jakieś działanie, bo to są buławy, którego wy jeszcze nie podjęliście, nie spróbowaliście. Może czas pomyśleć o nowych rozwiązaniach, troszkę pójść bardziej w stronę kreatywną, bo może właśnie wy bardzo dużo myślicie, ale to jest na zasadzie opracowywania strategii, tak? Bo wy jesteście tacy bardzo, mam wrażenie, kalkulujący. Natomiast warto troszeczkę wyjść z tych takich sztywnych ram i obranych sztywno schematów, które ja myślę, że działały do tego czasu i w wielu obszarach waszego życia działają. Natomiast do tej pełni brakuje wam troszkę więcej elastyczności, troszkę więcej tego żywiołu wody i ognia, tak? Czyli trochę kreatywności i trochę uczuć, trochę emocji więcej, bo jesteście tacy bardzo być może prostolinijni, kalkulujący, autorytatywni. Natomiast może warto troszkę więcej wprowadzić tych kompetencji miękkich, jeśli oczywiście to nie musi się odnosić do biznesu. Jeśli się odnosi do biznesu, to ja myślę, że wy jesteście na wysokim stanowisku decyzyjnym, może macie własną firmę i to oczywiście wszystko możecie zastosować, o czym ja mówię, ale jeśli to się odnosi do innych obszarów życia, tak samo być może brakuje Wam elastyczności. To może dotyczyć też związku. Może warto pomyśleć nad nowym, kreatywnym rozwiązaniem problemów, konfliktów, a nie tylko na zasadzie, no dobrze, tak, logika, Albo pieniądze, ale są jeszcze inne obszary, inne możliwości rozwiązywania problemów. Ja myślę, że u Was jest jakiś taki malutki, malutki, brakujący element, który Wam w tym momencie wam brakuje, tak? Czujecie, że oj, tak, jest jakiś problem, jest jakiś konflikt, coś Was zatrzymuje, coś Wam nie pozwala osiągnąć tej pełni w tym czy innym obszarze. Ale to dlatego, że czas troszeczkę zmienić strategię, zadziałać inaczej niż zwykle. Myślę, że warto spróbować, tak? Czyli niezupełnie tutaj pożegnać całkowicie te wasze energie, bo one są bardzo silne i stabilne, tylko troszkę je, że tak powiem, złagodzić i spróbować czegoś innego. I być może to będzie Wam pomocne. To tyle, moi drodzy. Jeśli rezonowało czytanie, jeśli macie jakieś komentarze, to oczywiście zapraszam do komentowania, polubienia tego wideo i subskrybowania kanału oraz zapraszam na kolejne czytania. Do zobaczenia. Witam grupę numer 3. Uj, takie intensywne dzisiaj bardzo dla Was te karty, ale myślę, że bardzo na temat, ponieważ jest karta śmierci, czyli moi drodzy, dzisiaj, tak jak mówiliśmy, pytamy o to, co warto pożegnać, a karta śmierci to jak najbardziej karta pożegnania czegoś i powitania czegoś nowego, bo to jest karta transformacji. Mamy jeszcze 9 mieczy i 7 mieczy, więc bardzo trudna energia, jeśli chodzi o wasz stan psychiczny, wasze myśli. Niewątpliwie jesteście teraz w bardzo trudnym okresie. Myśli was przytłaczają, być może nie pozwalają wam spać, nie pozwalają wam funkcjonować normalnie. Jesteście w depresji, tak też być może jest. I to wszystko przez poczucie bycia oszukaną, oszukanym, zdradzoną, zdradzonym. Czy to wynika z jakiejś sytuacji, która się niedawno wydarzyła, tak? Albo niekoniecznie niedawno, która ma na Was wpływ, czy to zakończenie związku, czy to była innego rodzaju sytuacja, z której Wy wyszliście pokiereszowani, albo nawet jeszcze nie do końca wyszliście, ale ja myślę, że jesteście tego bardzo, bardzo bliscy, żeby dojść do tej przemiany, zakończyć ten proces bardzo trudny, ponieważ jest ta karta śmierci, czyli dokładnie tego, o czym dzisiaj mówimy, pożegnania. No, to są ciężkie karty, aż mi tak się zrobiło ciężko na sercu, moi drodzy, bo nam się czasem wydaje, że depresja to może takie za mocne słowo, tak? Ale ile osób z nas na tę depresję rzeczywiście cierpi albo cierpiało. Więc to nie jest coś, co możemy bagatelizować. I właśnie dziewiątka mieczy to jest karta takiego naprawdę bardzo, bardzo niskiego samopoczucia, że nie jesteśmy niczego warci, myśli destrukcyjnych, które nas przygniatają. Ktoś nam zrobił prawdopodobnie krzywdę, albo my to odbieramy jako cios, bo tak też jest bardzo, bardzo często, że ktoś po prostu nie jest uczciwy, nie jest dobrym człowiekiem, nie jest w porządku wobec nas, a to my siebie karzemy za to jego postępowanie. To my uważamy, że to nasza wina, że to był cios w nas bezpośrednio wymierzony. Ja wiem, że to jest jak najbardziej zrozumiałe. To każdemu z nas prawdopodobnie, albo większości z nas kiedyś się przytrafiło takiego rodzaju myśli. Ja mogę powiedzieć, że mi jak najbardziej takiego rodzaju myśli towarzyszyły, które właśnie prowadzą do tego tak trudnego stanu, kiedy Jesteśmy przygnieceni własnymi myślami. Ale, moi drodzy, musicie zapamiętać przede wszystkim, że stan ten nie jest permanentny, czyli nie jest trwały. On się kiedyś skończy, jeśli my oczywiście pozwolimy tym trudnym myślom odejść. Ja wiem, że to jest łatwo powiedzieć, a dużo trudniej zrobić, ale karty nam podpowiadają, żeby zachować mimo wszystko optymizm i nadzieję, ponieważ ta zmiana nadejdzie. I to jest całkowita transformacja. Zobaczcie, że w tej talii śmierć jest przedstawiona na tle takiego zaoranego pola. Czyli wy możecie się na razie czuć wyjałowieni, tak? Że nie ma w was żadnej wartości, nie ma już siły, żeby walczyć, nie ma nadziei na to, że może być lepiej. Ale jeśli pozwolicie tym myślom odejść, będziecie z nimi pracować, żeby nie dać się nim opanować, żeby to poczucie, tak, ktoś mnie oszukał, to nie znaczy, że to ja jestem winna. To nie znaczy, że to ja jestem ta gorsza. To znaczy, że ta osoba ma jakiś problem. I jakkolwiek to jest naturalne, że w nas to uderza, bo to być może jest dla nas ktoś ważny, to my nie możemy pozwolić tym myślom i tym przekonaniom nas przygnieść i nas zniszczyć. Pozwólmy tej glebie, tak, przygotować się, tak, na wydanie nowych owoców. To mi się kojarzy, moi drodzy, też ta śmierć, to pożegnanie z cyklem pół roku. Dlatego, że mamy tu pole i tak mi się to skojarzyło, ponieważ to jest naturalne, że my musimy pożegnać lato, kiedy skoszone są zboża, ziemia usypia, tak? Ona przez jakiś czas nie będzie dawała owoców, nie będzie wydawała tego życia na nowo. Ale po okresie tych śniegów, które kiedy będą topnieć, będą nawilżać ziemię, ona znowu pozwoli, ona znowu da podłoże na to, aby dać plony, aby na niej wyrosły kolejne rośliny, tak? Nie wiem, może już za bardzo jakoś popłynęłam w tej metaforze, ale może ktoś, do niektórych z Was właśnie taka metafora przemówi. Tak więc pozwólmy sobie jeszcze przez chwilę na okres zimy, ale już karty nam mówią, jeśli Wy oglądacie to wideo, to znaczy, że czujecie, że już jest czas, żeby pożegnać te przytłaczające myśli, żeby pożegnać tę depresję, żeby zająć się sobą, zaopiekować się sobą i pozwolić sobie na tę przemianę. Ona nie będzie szybka, nagła, natychmiastowa, bezbolesna. Ona będzie trudna i będzie długo trwała. Ale na pewno warto sobie na nią pozwolić, dać sobie prawo do tego, żeby tę transformację przejść, transformację do uwolnionego umysłu, pozbawionego obciążeń, tak? Moi drodzy, no to było trudne czytanie. Mam nadzieję, że tym osobom, które poczuły tutaj, że rezonuje, ten przekaz w jakiś sposób pomoże. Jeśli macie ochotę, komentujcie, dawajcie lajki. Zapraszam także do subskrypcji mojego kanału i zapraszam na kolejne czytania. Do zobaczenia.